Weź, chodź, tu ciało pietruszki wpierdolimy, kurwa, przyniesiemy je w worku. Czy to jest pietruszka? O kurwa! Kocham cię i obiecuję, że zajmę się Aneczką i zajmę się twoim synkiem. Słuchaj, kurwa, organizatorzy pogrzebu się wyjebali, kurwa, nie ma żadnego pogrzebu, ale my go, kurwa, przeprowadzimy i tak.
No.
Idziemy tam, wszystko będzie tutaj.
Czekaj, dzwonię Po loko, dzwonię po resztę, dzwonię po resztę. Zapraszam.
Dzwoń po wszystkich. Dzwonię do Aneczki. Słuchaj, yy, ceremonia odbędzie się za dziesięć minut.
No.
Chciałbym, żebyś jako jego była żona też tam się zjawiła.
Jasne, jadę.
Weź wszystkich, e, których możesz wziąć. Niedługo przeprowadzamy całą ceremonię. Ciało już czeka.
Jest ciało?
Jest.
Dobrze, jadę.
Dobra, ale mam pojebany pomysł, wpadłem. Czekajcie. Przyniesiemy tutaj ciało pietruszki i zrobimy rzeczywiście, e, kurwa, pogrzeb pietruszki. <laughs> Nie, nie chmielarza. Peter tutaj w, w środku, w trakcie pogrzebu przyniesie ciało pietruszki. <laughs> Jebniemy tutaj to na trumnę i będziemy ten.
Chodź na chwilę, muszę cię wziąć. Czekajcie, zaraz tu się zjawią ludzie już.
Czekaj, Ben na chwilę mnie weźmie.
Słuchaj, przeprowadzisz, przeprowadzisz ten pogrzeb? Poprowadzisz to?
No ty musisz przeprowadzić.
No ja, ja nie, mogę, nie mogę, kurwa, nie, nie jestem w stanie teraz.
No jesteś, ty to zrobisz najlepiej, kurwa.
Tak? No dobra, dobra.
no ty to zrobisz najlepiej.
A ile osób zebrało się?
To jest jego syn.
Czyj to syn, co?
To jest syn Diamonda, no. Nie widać, kurwa.
Jak, Jak on ma na imię?
On?
Eee, Rubin, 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 Rubin.
Syn kurwy i frajera.
Syn kurwy i frajera, no,
Syn Belzebuba i kurwy.
Nie pytałem o mamę i tatę, tylko o imię.
A to Rubin.
Siema, o kurwa, ale dobrze wyglądasz.
Świetnie, świetnie, świetnie.
Nie no, chłopaki, to jest pogrzeb, trochę powagi i smutno.
A, jebać swojego starego.
Dzień dobry pani, przepraszam.
Chodźcie, chodźcie wszyscy tam, chodźcie na wyspę, chodźcie na wyspę. Ty, weź, weź kurwa, chodź, tu ciało pietruszki wpierdolimy, kurwa, przyniesiemy je w worku. W trakcie ceremonii, w trakcie ceremonii, dawaj, dawaj.
Dawaj, pojedziemy po nie, dawaj, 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 ja wiem gdzie ono jest, chodź. Ja mogę być ogólnie śledzony, nie? To nie jest tak, że jestem poryty od mefy, tylko ja mam opaskę G P S.
No. Dobra, dobra, ja to wezmę na siebie jak coś. Spróbujcie się wjebać na pogrzeb, to was rozstrzelam. I wcale, wcale nie mam ciała w worku, wcale nie mam ciała. Słuchaj, no... Zostałem, zostałem rock'n'rollowcem, mrocznym panem. Trochę się zmieniło, odkąd cię nie było. Tęskniłem.
Weź, da, da, Diamonda prze, Diamonda prze jakiegoś.
Dobra, ja powiem tylko tyle. Ben, Ben ma przy sobie worek, proszę się do niego nie zbliżać.
No.
Tęskniłem za tobą, Suzy.
Mhm. Pogadamy po pogrzebie.
No, weź przesyp Diamonda do jakiegoś
ja, ja muszę, ja muszę, bo ja mam ciało ogólnie.
Ty kurwa masz Diamonda w worku?
Przesyp go no. do pudełka, bo to wygląda chujowo w tym worku. Tam masz karton.
Ale to gdzie mam to położyć? To teraz...
Karton masz pod drzewem, wsyp Diamonda do kartonu.
No teraz chujowo, no bo już się zaczęła ceremonia, to mam teraz trupa kurwa tam dać?
Dobra, chuj, to połóż ten worek na środku.
Co, co no. mam zrobić kurwa z ciałem chmielarza?
No nie wiem, chyba zanieść na pogrzeb, tak jest?
Zadzwonię do Aneczki, że ona chce się ostatni raz z nim pożegnać.
Właśnie. Przepraszam, przepraszam, zrobić przejście, zrobić przejście.
Palimy go w parce.
Oj, przepraszam, przepraszam. Nie, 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 spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą! Wszystko jest pod kontrolą! Nie, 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 nie przejmujcie się, ja tylko tutaj położę.
Ale kurwa,
Mój, mój stary jest w worku na śmieci.
Tak, nie, nie patrz, nie patrz młody, nie patrz młody.
Nie patrz młody, nie patrz młody.
Do nas, chodź. Są tutaj zwłoki mojego starego?
E,
Pokażę.
Tak, tak.
Ben, daj Aneczce się pożegnać z Diamondem.
Śmieciarka przyjechała.
Znaczy, nie wiem, nie wiem, czy to najlepszy moment jest.
Buzi.
Wiesz, Aneczka, możesz go nie poznać. Nie, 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 lepiej, nie, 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 spokojnie, spokojnie. Lepiej, lepiej nie, spokojnie, wszystko jest w porządku. Aneczka, jakby... Poczekaj, zacznijmy najpierw pogrzeb może, co?
Pod pomnikiem wszyscy macie pochodnie, chodźcie za pochodnią, aby upamiętnić Diamonda.
Tak, zaczynaj, zaczynaj, proszę, zaczynaj.
Drodzy wierni, zebraliśmy się dziś, aby pożegnać człowieka, który zajmował szczególne miejsce w naszych sercach, Diamonda Smitha. Jest to chwila trudna, pełna smutku i refleksji, ale również moment, w którym możemy wspólnie wspominać jego życie, jego dokonania i wpływ, jaki miał na nas wszystkich. Proszę wszystkich o chwilę ciszy, by, by każdy mógł w swoim sercu wspomnieć Diamonda i pomodlić się w sposób, który uznaje za właściwy. Teraz proszę najbliższe osoby od Diamonda o głoszenie paru ostatnich słów.
O, Diamond, Diamond, Diamonda chciałem wspierać jak najbardziej się dało, tak?
Głośniej, kurwa, nie mówisz tego dla siebie.
Głośniej, głośniej, kurwa, nie wstydź się, daj mi to maseczkę.
Mówię, że chciałem Diamonda wspierać najbardziej na świecie, jak tylko mogłem. Um, kurwa, no... Może dla kogoś był wielkim człowiekiem, może dla kogoś nie. On na pewno był specyficzny, nie?
Nie.
Tro, trochę, trochę był dziwny, nie? No bo... Kurwa, zawsze jak jeździliśmy na roboty, to się musiał naćpać. No ale w sumie to ja też tak mam. A, czy był dobrym człowiekiem? Nie wiem. A, tego, tego nie mogę stwierdzić, to, to, to może stwierdzą naj, najbliżsi, nie? Bo, bo, bo ja nie byłem jemu bliski za bardzo, nie? E, a więc tak jak mówię, no niech kurwa bo Bogu będą duchy, niech Bogu będą dzięki, nie? Bo, bo, bo...
Skąd wy tego gościa wzięliście, kurwa, z lotni jakiejś, kurwa, czy co?
bo,
Skąd on jest?
Ej, z jakiej, ej, z jakiej kurwa lotni?
Wypierdalaj! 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 Dobra, następny! Następny! Następny!
Na wszystkich, na wszystkich kładę kutasa, kutasa kładę na wszystkich kutasa,
Dobra, spierdalaj stąd, pajacu!
Kutasa kurwa twojej matce podawałem, wypierdalaj.
Następny, cicho,
Niech synek, niech synek przemówi, niech synek, synek!
Cisza, cisza, syn, niech syn przemówi.
A może synek, a może synek.
Przepraszam bardzo, może matka kurwa przyjdzie wesprzeć syna, co? A nie stoi z tyłu.
Aneczka!
Matka kurwa! Zapierdalaj.
Matka kurwa, to jest pogrzeb jej kurwa męża.
Spokój, spokój, spokój. Rubin, powiedz, powiedz.
Dajesz, Rubinek.
Chcę się powiedzieć, że nie miałem styczności dużo z moim tatą, bo mój tata, mój tata to często napierdalał moją mamę. Chodził na chlany, na ćpane.
Pamiętam, jak mnie pierwszy raz do, do, do przedszkola brał, kiedyś paręnaście lat temu, to wywróciłem sam łapwitę, se złamałem. Ale on mówił, że, że, że czy mnie to boli, ja mówiłem, że to mnie nie boli. że Dobry synek będę, że dobry synek będę.
Cały Diamond.
No ja pamiętam, że po prostu trochę z, z, zapomniał o mnie, ale ja nie mam mu nic za, za złe, bo to jest dla mnie auto, autorytet poniekąd. E, koniec końców trafiłem w, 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 szko w szkole, jak rzucałem piórnikami, waliłem mewkę na przerwie, jarałem kraka na stole i na palarni najebałem jakąś szmulę, chciałem ją na siebie w dupę wyruchać. No i za tam wtedy kurwa zjechałem, zjechałem na poprawce i w sumie kontakt z moim starym się urwał, moja mama, którą tutaj serdecznie pozdrawiam, kocham cię mamo! Kocham cię mamo! Dziękuję, że
Szalał do mamy, szalał do mamy!
Brawo, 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 brawo!
Brawo, brawo!
Kocham cię, kocham cię mamo, kocham cię mamo! Dziękuję, żeś po prostu podtrzymywała mnie, no nie miałem dużo styczności z moim tatą, ale z tego co wujkowie, wujkowie mi mówili, to podobno, podobno był nie, niesamowitym człowiekiem, że był, że był gangsterem w ogóle.
Tak.
Kocham tatę.
Tak,
Szkoda, że nie miałem okazji się z nim pożegnać. Nie wiem, w jaki sposób odszedł z tego świata, ale mam nadzieję, że nie stoją wokół mnie osoby, które doprowadziły do jego śmierci.
Nie, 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 to narkotyki, to narkotyki.
Przyszło do głowy,
Aneczka, Aneczka zaraz sobie pójdzie.
Raymondzik był moim najserdeczniejszym przyjacielem. Jedno jest pewne.
Tylko mi kurwa spróbuj kapelusza. Ja wiem, że on był w prime. Ja wiem, że on był w prime. Ja wiem, że on był w prime, ja też kurwa będę, no. Kocham cię, tato.
Słuchaj, on był w pierdolonym prime.
Niech ci ziemia lekką będzie, a mewka niech ci służy całe życie. Już resztę
Rubinek, złap za pochodnie i spal z truchą starego.
Spal go, spal go,
Spalmy, spalmy to wszyscy, spalmy.
Nie palcie, poczekaj, poczekaj, poczekaj,
Poczekaj, Aneczka, Aneczka,
Stop, stop.
poczekaj.
Aneczka!
Cisza, cisza.
Stop, najpierw chcę zobaczyć to ciało, tak?
Słuchaj, to ciało się do niczego już nie nadaje. No, najpierw przemów, przemów, a później zobaczysz ciało.
Daj mi ten worek, kurwa.
Ja też chcę zobaczyć ciało.
Chcę zobaczyć ciało, zanim przemówię.
Na, naprawdę chcesz ostatni raz zapamiętać w taki sposób?
Nie ma zabierania ciała do domu, nie ma zabierania
No co ty?
Ej, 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 to jest...
ciała do domu.
Jak najlepiej.
Ale to jest... To jest zniewaga zwłok. To nie można dotykać ciała.
Tak, Bezczeszczenie zwłok. Jak tak
Za to jest paragraf, kurwa.
Kurwa, mefon, ale mefon zajebał.
O kurwa, jeszcze się rozeszło.
Ale gorzko.
O kurwa.
To nie daj
Ty, znam tego gościa.
Ty, to jest Pietruszka.
Czy to jest Pietruszka? O kurwa! Ja pierdolę!
Fu.
To nie mój tata!
Nie, to nie jest.
Ja to pierdolę, sam na niego!
Ale czemu
Kurwa, to nie mój stary nawet do chuja, to za Boże!
O ja pierdolę, co za
A kto to?
Pietruszka, Pietruszka, dobra, to może ja przemówię. E, pamiętam, pamiętam Pietruszkę, pamiętam Pietruszkę i pamiętam.
Tak, tak, Patrz na mnie, patrz na mnie, Ben, jak to mówi.
Jasne. W takim razie można powiedzieć, że pamiętam Diamonda z najlep... Mimo tego, że tu ciało jest Pietruszki, to pamiętam Diamonda. Był moim najlepszym przyjacielem.
Pamiętam, jak kiedyś na ćpani siedzieliśmy w pokoju cztery na cztery i graliśmy na ćpani w samoloty.
Samoloty.
Był on niesamowitym moim druhem. Lecz niestety zgubił się. Tak jak Darth Vader zabił Anakina, tak Filip zabił Diamonda. I niestety chmielarza już z nami nie było. Niestety chmielarz przed śmiercią rzeczywistą zginął bardzo, bardzo wcześnie, lecz wy tego nie widzieliście. Kocham cię, Diamondzie, jeżeli to słyszysz, i mam nadzieję, że kiedyś w piekle się spotkamy i będziemy jebali razem Belzebubów, szarlatanów i zasiądziemy na tronie piekła. Kocham cię i obiecuję, że zajmę się Aneczką i zajmę się twoim synkiem.
Co? Ja nie chcę, żebyś był moim tatą, spierdalaj!
Brawo.
Nie chcę tego, tego, tego taty.
A ty masz chuja do gadania.
Ty tu nic nie masz do gadania, to opieka społeczna.
Ja nie chcę takiego taty, nie spierdalaj!
Ta, tata w testamencie napisał, że wszystko przekazuje dla Bena.
Właśnie, Ja dostałem, dostałem ogólnie, pamiętam ostatnią moją rozmowę, gdy Diamond wylatywał na misję, czy gdzie on tam leciał, powiedział, jeżeli nie wrócę, Peter, niech Brian Black zajmie się moją rodziną i pom pomoże Ance wychować młodego, młodego Smitha, Diamondzika Rubiego.
To była wola twojego ojca.
To była wola twojego ojca i wiesz, możesz się z tym nie zgadzać, ale takie już było, taki już jest los i taki, taki miał ostatnie życzenie twój ojciec.
Nie możesz się Rubinek już obrażać, jak wujek się na to masturbuje, jak grasz w gry na laptopie.
Wiesz, Diamondzie,
To jest normalne, kurwa.
To jest normalne. I przestańcie ryć głowę tą pedofilią do tego biednego dzieciaka, kurwa. Dajcie spokój mu wychować
Ma osiemnaście, osiemnaście lat on ma, kurwa.
Ale ja, ja nie, ja, Ja nie chcę w dupę na siłę.
Dokładnie. Dokładnie.
Suzy, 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 byłaś jego przyjaciółką. Może ty coś powiesz. Czekajcie, czekajcie, Suzy, podejdź tutaj. Może ty coś powiesz.
To nie będzie mój tata, pierdolę to, spierdalaj. Zadzwonię po wujków zaraz.
Prze... Powiedz, powiedz coś od siebie, no dodaj no.
Jeżeli chodzi o Diamonda Smitha, był dobrym pracownikiem, popierdolonym człowiekiem, ale nie takim złym, jakby się mógł każdy spodziewać. Wierzę, że któraś kobieta z nim poszła. To jest największym szokiem.
A nie, to akurat kurwisko, to, to jakby... To nie kobieta.
Czyli to jednak nie palimy ciała, czy co?
Palimy, palimy, palcie to.
Tak, pa, wszyscy
Ale to przecież nawet nie jest mój tata.
Dobra, ty już się nie odzywaj.
Mo może nie twój tata, ale ruchał twoją mamę, no więc <laughs> to na jedno wychodzi.
W sumie ty, Rubin, po całym mamy dla ciebie podchody.
To nie ruchał, kurwa.
Będziesz musiał znaleźć twojego prawdziwego ojca, bo całe miasto ci starą ruchało. No, ja już muszę jechać, trzymaj się.